Kilka godzin przed finałem ''TzG'' wyszło na jaw w sprawie Bursztynowicz. Za kulisami doszło do scen. Za nami wielki finał jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami, w którym zgodnie ze zwyczajem raz jeszcze pojawili się wszyscy uczestnicy. Na parkiecie nie mogło więc zabraknąć ulubienicy widzów, Barbary Bursztynowicz. Jeszcze w trakcie prób doszło do zadziwiających scen z udziałem aktorki. Nie do wiary, kto nie mógł się jej oprzeć. Wielki finał ''TzG''. Kto wygrał? Każdy odcinek Tańca z Gwiazdami wywołuje wielkie emocje w widzach i uczestnikach, ale jak zwykle najwięcej wrażeń towarzyszy temu ostatniemu w sezonie. To przecież właśnie wtedy dowiadujemy się, kto głosami widzów wygrywa upragnioną kryształową kulę i nagrody pieniężne. Tym razem laury powędrowały do Mikołaja Bagiego Bagińskiego i Magdaleny Tarnowskiej. Kolejne miejsca na podium zajęli odpowiednio Maurycy Popiel i Sara Janicka oraz Wiktoria Gorodecka i Kamil Kuroczko. W niedzielę, 16 listopada w studiu po raz ostatni znaleźli się też wszyscy kandydaci do zwycięstwa, którzy mieli okazję ponownie, choćby i na chwilę, pokazać się na parkiecie. Widać, że wśród byłych zawodników panowała znakomita atmosfera, wszyscy kibicowali też pozostałym w rywalizacji. Niespodziewanie na kilka godzin przed rozpoczęciem programu na żywo sieć obiegły zaskakujące nagrania z Barbarą Bursztynowicz w roli głównej. Kto by się spodziewał? Kilka godzin przed finałem ''TzG'' wyszło na jaw w sprawie Bursztynowicz. Za kulisami doszło do scen. Aktorka, której największą popularność przyniosła rola w Klanie, szybko zyskała sympatię i życzliwość widzów oraz innych uczestników. Aleksander Sikora ukuł nawet nośne zawołanie Basia do finału, które szybko podłapali inni. Niestety 71-latce i trenującemu ją Michałowi Kasinowi udało się dotrzeć tylko, a raczej aż, do ćwierćfinału. Bursztynowicz musiała jednak pojawić się w ostatnim epizodzie show. W ciągu dnia na oficjalnym profilu ''TzG'' na Instagramie udostępniono nagrania wspomnianego tancerza, na których widać przygotowania i próby do pokazu. Przy okazji wyszło na jaw, że Basia weszła w zaskakującą interakcję z muzyczną gwiazdą wieczoru, czyli Calumem Scottem.
Występ Brytyjczyka, który dał produkcji konkretną listę wymagań, był jednym z najważniejszych wydarzeń wieczoru. Najpierw zaśpiewał on swój wielki przebój You Are the Reason, sprawdź, podczas walca byłych uczestników show, a potem wykonał I Wanna Dance with Somebody Who Love Me, sprawdź, w niezwykłym wirtualnym duecie z Whitney Houston. Ale zanim zachwycił widzów swoim śpiewem, sam zachwycił się Basią Bursztynowicz. Bursztynowicz nie mogła się powstrzymać. Za kulisami ''TzG'' doszło do scen. Jak głosi podpis na wideo, wokalista ponoć powiedział kobiecie, że jest glamorous, angielski olśniewająca, wspaniała, i ją przytulił. Wyraził też nadzieję, że wygra, najwyraźniej nie wiedząc, że nie ma już na to szans. Aktorka mu podziękowała, a kiedy ten się odwrócił, zaczęła dosłownie skakać z radości ku rozbawieniu kilku znajdujących się obok osób. Zapytał ją również, czy od zawsze tańczyła i czy liczyła na wygraną w ''TzG'', a kiedy z rozbrajającą szczerością dwukrotnie zaprzeczyła, piosenkarz szczerze się roześmiał. Podoba mi się to, przyznał. Calum Scott największym fanem Basi Bursztynowicz, można przeczytać na nagraniu.